A no to jest tragedia.
Coś więcej.
No coś trzeba z tym zrobić, bo to nie może tak być, bo to po prostu jest wizytówka miasta i wygląda to fatalnie.
O, to już jest beznadzieja.
Dlaczego?
Dlatego, no przecież tam się nic nie dzieje. Tam jest brud, smród, głód i ubóstwo.
Dworca PKP. O, to też dwójka z minusem. Tyle lat to już się ciągnie i tam nie widać żadnej takiej widocznej poprawy. Nie?
To już tyle było pomysłów na ten dworzec PKP, a tam aż strach wejść w dzień, a nie mówiąc już wieczorem, bo chyba jest zamknięty w nocy. Bo tak ogólnie to też projektów było dużo i za poprzedniego prezydenta, jak to miało nie wyglądać nowocześnie i pięknie. Przyszedł drugi prezydent, też miał mieć pomysły nie z tej ziemi. Właściwie jest prorządowy, bo jest PO, prawda? Nowakowski, pan prezydent. Też się nic nie dzieje. Kompletnie. Marazm.
Wina gospodarza, jak zawsze. Ludzie.
Dworzec jest w stanie opłakanym. Teraz kiedyś z niego korzystałam, jak jeździłam do szkoły. Teraz już rzadziej, ale powiem, że no nie jest dobrą wizytówką Płocka, oj nie.
O, no to już tam raczej chyba nie byłem dawno, ale jak byłem, to tragicznie było.
Po prostu niekompetentni ludzie, no i koniec. Poza tym czasami budżet, no wiadomo, są środki pieniężne, które trzeba mieć albo trzeba zdobyć. A jak ktoś jest niekompetentny, to ich nie potrafi, no.
Można by było wtedy przyrównać to do slumsów.
Wiem, że jest schronisko dla bezdomnych i jakaś tam ciucholandia.
A więc jest jakiś zarząd każdego miejsca w Polsce, każdy jest czegoś właścicielem, jak nie dba. Jaki kram, taki gospodarz, nie?
No, okropny stan, ja tam kiedyś byłem, kupywałem bilet znajomej, no to nie, no to jest po prostu tragedia, dla mnie tragedia.
O, my mieszkamy w pobliżu dworca, tam jest okropnie. Tam nie ma, tam się nic nie dzieje.
Bardzo jestem tym zmartwiony i uważam, że to jest bo w ogóle wstyd i hańba, żeby tak to wyglądał dworzec w takim wspaniałym mieście. I uważam, że powinni ludzie, którzy w tej chwili wzięli ster tego miasta, zajęli się tym, nieprawda. Widzę, jadę pociągami, to widzę, nieprawda, że w Kutnie bardzo pięknie odnawiają, wszędzie odnawiają, wszędzie odnawiają, a u nas władza nasza po macoszemu to traktuje po prostu. Myśmy powinni się wreszcie zmobilizować, żeby mieć piękny dworzec. My jako Płock mamy prawo do pięknego dworca.
Nawet informacja to jest do niczego, nie można się dopytać o autobusy, o pociągi, nie ma komu.
Nie wiem, no po prostu miasto o niego nie dba.
Nie wiem, kto jest zarządcą akurat dworca, ale myślę, gdyby było miasto, to na pewno by coś z tym zrobiło, bo jest w opłakanym stanie. Wizytówka miasta żadna.
Nie dbają o
Bo tutaj żadne linie nie dojeżdżają.
A dlaczego nie dojeżdżają? Co z tym dworcem?
No nie wiem, ale stąd nigdzie nie można dojechać.
Nie wiem. Wina prezydenta, nie Rady Miasta.
I uważam, że to jest konieczne, żeby ten dworzec tu zaistniał, a nie żeby tam była przechowalnia starszych ludzi, którzy nie mają gdzie spać i nieprawda, i w ogóle brud, smród, nędza i ubóstwo. I nie wiadomo kiedy i w którym momencie ma się jechać. Trzeba coś z tym zrobić.
Dlatego, że nie dbamy jako większość. Zrobiliśmy Tumską, która jest, wydawało się wszystkim pewnie tym, którzy mieli pomysły, że będzie piękna. Jest brzydka. Można było część pieniędzy przerzucić na dworzec. Mamy molo, to znaczy mamy i nie mamy, bo zamknięte też można. Gospodarza nam brakuje.